Kochani, dzisiaj zabieram Was na dwudniową wycieczkę do Wrocławia. Zobaczycie, co robiłam, gdzie byłam, ale przede wszystkim co jadłam. Jest godzina ósma trzydzieści, ja właśnie popijam sobie poranną kawę już po ćwiczeniach i po wypiciu mojej wody z cytryną, tak zawsze to mówię na wstępie. I za momencik będę jadła śniadanie i o dziewiątej trzydzieści mam już polskiego busa. Słuchajcie, jestem już we Wrocławiu, nie pokazałam Wam miasta, ponieważ z, z dworca do mieszkania jechaliśmy rowerami, było to dla mnie wielkie wyzwanie, szczególnie z rzeczami, które miałam ze sobą. I oczywiście zabiorę Was ze sobą do miasta za moment, ale póki co chciałam się z Wami podzielić czymś bardzo uroczym, ponieważ mój kolega, do którego tutaj przyjechałam, zrobił dla mnie wegański obiad, więc jak tylko zasiądziemy do jedzenia, zaraz Wam pokażę, co takiego upichcił.
Cieciorka z soczewicą, e, czosnkiem, e, cebulą, e, papryką i pomidorami.
Zaraz będziemy testować. I teraz danie główne, czyli curry z marchewką, brokułami. Nie wiem z czym jeszcze. Powiedz mi.
Z papryką.
No.
Nawet znalazł się ziemniak.
O proszę. I oczywiście na mleczku kokosowym. Z ryżem basmati. Słuchajcie, zupełnie przypadkiem trafiliśmy do miejsca, które się nazywa... Nie jestem pewna. Kala Chakra, tak? Jest to taka kawiarnia połączona z galerią sztuki i zamówiłam sobie kawę, która nazywa się Yellow Chakra Cappuccino. I jest to jakaś ich podobna specjalność. Mają różne opcje wegańskie. Z tego też tytułu bardzo, bardzo miejsce mi się spodobało. Słuchajcie, powiem wam tylko tyle, że Wrocław jest po prostu przepiękny. Nie jestem w stanie wam nawet powiedzieć, gdzie byłam, bo jestem tutaj prowadzona przez specjalnego przewodnika. Yy, ale jest po prostu cudownie. Jeżeli nie byliście we Wrocławiu, bardzo wam naprawdę was zachęcam. Yy, jeżeli chodzi o ilość wegańskich <laughs> miejsc, bardzo monotematycznie, które spotkaliśmy po drodze, jest tego tyle, że nie wiem, na jak długo miałabym tutaj przyjechać. W każdym razie pogoda też nam dopisuje.
Idziemy na wegańskie pączki.
Idziemy na wegańskie pączki, więc dla mnie to, ale to jutro wam pokażę, myślę, bo dzisiaj już nie wiem, chyba już nie damy rady.
Zobaczymy.
W każdym razie Wrocław jest moim, chyba teraz stwierdzam, że najładniejszym miastem, jakim byłam w Polsce, naprawdę. Oto nasze obiady. Ja zamówiłam sobie ryż z kimchi, więc nie wiem, jak wytrzymam z ostrością. A tutaj mamy pad thai z czarną fasolą. Porcja gigantyczna. Zabieramy się do jedzenia. Mamy pałeczki. Nie wiem, jak mi się to uda, ale życzę im powodzenia. Powiem wam, pierwsze wrażenia jest naprawdę pyszne i w sumie smakuje tak, jak się tego spodziewałam, bo jest to w końcu narodowa potrawa koreańska z kiszonej kapusty na ostro, ale jest naprawdę mega, mega ostre.
Ale bardzo, bardzo smaczne. Udało się, obiad zjedzony, nie wiem, czy widać, jestem cała brudna, zapłakana, ale wyzwanie podjęte, wyzwanie zakończone, było pyszne, pierwsze kimchi w życiu za mną. Chciałam powiedzieć, że właśnie wyszliśmy z baszty i gdyby nie fakt, że nigdy nie jadłam kimchi i bardzo chciałam je spróbować, to naprawdę nie wiem, czy bym umiała się na coś zdecydować. Boże, człowiek nie czuje, jak rymuje.
Nie składam jak Mickiewicz Adam.
Składa... A, no właśnie.
No.
W każdym razie bardzo miejsce polecam, jeżeli właśnie macie ochotę na kuchnię azjatycką, to jest niby kuchnia tajska, ale tak jak widzieliśmy, było też bardzo dużo opcji z innych rejonów Azji.
Boże, też tu gmach widziałem.
Tam jest wydział Pol- polonistyki i filologii polskiej.
Filologii germańskiej i filologii polskiej.
Tutaj mamy halę targową, gdzie można kupić um, świeże owoce i warzywa oraz wiele innych, w tym kawę cold brew, co mnie bardzo intryguje, ale chyba nie będę miała okazji tego spróbować. Tutaj proszę, jesteśmy na bulwarach. To się nazywają bulwary wrocławskie, czy jak?
Nie, Ksawerego Dunikowskiego oraz Marii i Lecha Kaczyńskich.
Okej. I tutaj ludzie, jak widzicie, sobie mogą przesiadywać w sztucznej trawie.
Ona nie jest sztuczna.
No, wygląda jak sztuczne. Podziwiamy sobie właśnie zachód słońca, bo jesteśmy na kolejnym, powiedzmy, bulwarze. To już właśnie jest ten bulwar Kaczyński, z tego co wiem. Jest on, słuchajcie, zrobiony z takiego materiału kauczukowego jak boiska do kosza i tak cudownie się na tym leży. Jest naprawdę przepiękny wieczór i szkoda, że przyjechałam tutaj tylko na jeden dzień. Ale teraz leżakujemy, bo trzeba jedzenie. No.
Ułożyć
Stała się magia i nagle z Wrocławia przelecieliśmy do Londynu, jesteśmy pod Tower Bridge i za chwilę jedziemy sobie na South Bank usiąść na, na drinku. Heheszki. A oto absolutnie zapierający dech w piersiach widok na uniwersytet.
gmach główny Uniwersytetu Wrocławskiego.
Wow, pięknie. Słuchajcie, jesteśmy na Pokojhof, czyli takim naszym, powiedziałabym, offie. I tutaj mamy mnóstwo bardzo fajnych takich kawiarenko, klubo-kawiarni, powiedziałabym też z opcjami jedzeniowymi. Wygląda naprawdę super. Tego kamera nie oddaje, ale naprawdę bardzo fajny klimat. Kochani, kolejny dzień, a my idziemy na śniadanie do Machina Organika. Miejsce, które było mi polecane i nie mogę się doczekać. Wybieramy sobie teraz śniadanie, a ja mam cappuccino na mleku waniliowym owsianym. W smaku wędrowe i jest pyszne. Kupiłam sobie ich słynne bezglutenowe ciasto na wynos i będzie to tofurnik z malinami i kremem tofu. Pokażę Wam w autobusie, bo już za chwilę wracam. Już jestem w polskim busie i wracam do Łodzi. Była bardzo krótka, to była dwudziestoczterogodzinna wycieczka i będę jadła teraz moje pyszne ciasto.